Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry DRAKENSANG Online. W tym pokażę wam, jak w szybki sposób zdobywać duże ilości złota oraz glifów. Jeśli odcinek będzie przydatny, możecie zostawić łapkę w górę, możecie zasubskrybować kanał. Sposób dotyczy lokacji Tegan Sruch. Jest ona nieduża i występuje na niej dość spore ilości minibossów, dzięki czemu można tutaj sobie tą mapkę cały czas powtarzać i dropić duże ilości epików. No i wybieramy sobie poziom trudności. To już zależy od waszej postaci, tak? Jeśli jesteście dobrzy, no to zagłada 3 i naprawdę ten progres będzie mega szybki. Ja na przykład lecę sobie zagłada 1 i zagłada 2 i leci. Czasem sobie zginę, ale naprawdę ten drop jest fajny. Jeśli ktoś jest słabszy, to można jakiś śmiertelny, jakieś niższe poziomy. Wiadomo, że wtedy no to nie będzie tak dużo tego wszystkiego leciało, ale i tak ten progres będzie zauważalny. Oczywiście jest to poradnik dla osób z no już tym maksymalnym poziomem, tak? Jeśli ktoś nie ma tego 55, no to zamiast farmić te glify i tak dalej i to złoto, to polecam po prostu sobie wbić ten 55 i wtedy to robić. Ok, no i chodźmy, załóżmy na zagłada 1. Ok, jesteśmy już na mapce. Tak ona wygląda. Tutaj są potworki. Ok, jest pierwszy miniboss. Ja zawsze sobie chodzę tutaj w bok. Ok, drugi miniboss. I tutaj po środku jest ich najwięcej. Trzeci miniboss, tutaj możecie zobaczyć. Wchodzimy sobie na środek. Czwarty, piąty, szósty, siódmy. Tutaj gdzieś jeszcze będzie ósmy, jest dziewiąty. Powiedzmy, no teraz jest 9 tutaj minibossów. Więc jak się ich wszystkich zabije, to ten drop jest naprawdę spory. Ja na ten przykład, jak sobie tutaj farmię, to biorę sobie po prostu buffy pod HP, bo ja tutaj mam naprawdę, damage mam spoko, tak, mogę ich rozwalić, tylko oni mi potrafią zadać spory damage. No i wszystko polega na tym, że zabijamy sobie ich, rozwalamy sobie ich i z itemami, z tymi epikami, które wypadną, robimy co nam się podoba, tak, możemy je sprzedawać, wtedy będzie bardzo dużo złota, możemy po prostu na glify je przetapiać. Oczywiście no polecam na glify, jeśli ktoś nie ma wszystkich itemów na 60 poziom, to się opłaca ulepszyć sobie je na 60, a później dopiero to sprzedawać. No ale jeśli ktoś na przykład potrzebuje do craftów, a nie ma tego złota, to tak samo można tutaj pofarmić. I jeszcze dodam, bo jeśli ktoś chce na glify, to gdy ma się deluxa, to jest 25% taniej ulepszanie tych rzeczy. A tak się składa, że teraz właśnie jest kod na deluxa i brzmi on następująco. Już tutaj znajdę. Stay Home Heroes. Pojawia się wam to teraz na ekranie. Gdy go sobie wpiszecie, to dostaniecie tam deluxa na 3 dni, więc jest to kozak opcja, bardzo polecam.
Bo wtedy tych glifów dostaniecie i zachowacie też dużo więcej. Okej, to na tyle w tym poradniku. Nie był on jakiś nie wiadomo jak długi. Jest to taki dość prosty sposób na wyfarmienie sobie złota oraz glifów. Jeśli znacie może jakieś inne ciekawe, możecie napisać. Jeśli będą spoko, to może nawet z nich nagram. No ale w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli Wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, napisać komentarz. No i dzięki, że oglądaliście. Zapraszam na kolejne produkcje. Trzymajcie się, no i cześć.